Witaj w Medicover. Cieszymy się, że dołączyłeś do grona naszych pacjentów. Od dziś korzystanie z usług medycznych będzie proste i wygodne. Opieka, jaką Ci zapewniamy, będzie zawsze dopasowana do Twoich aktualnych potrzeb zdrowotnych, gdziekolwiek jesteś, 7 dni w tygodniu. Jeśli poczujesz się źle, masz wątpliwości dotyczące swojego zdrowia, chcesz omówić wyniki badań, nie musisz od razu wychodzić z domu. Bez względu na to, gdzie jesteś, możesz skontaktować się z lekarzem przez telefon, dzwoniąc pod numer 500 900 510 lub poprzez e-wizytę. Jak skorzystać z e-wizyty? Przy pierwszej wizycie w centrum Medicover odbierz indywidualne hasło do portalu Medicover Online. Po zalogowaniu wybierz specjalizację i formę kontaktu, a następnie sam zdecyduj, czy chcesz porozmawiać z lekarzem teraz, czy umówić rozmowę na konkretny termin. Z e-wizyty możesz korzystać każdego dnia, również w późnych godzinach wieczornych, także w weekendy i święta. Po zalogowaniu do Medicover Online możesz także umówić i odwołać wizytę w wybranej placówce Medicover, sprawdzić wyniki badań, zadać pytanie lekarzowi, u którego byłeś na wizycie, zamówić receptę na stale przyjmowane leki. Na wizyty zapraszamy Cię do ponad 40 własnych centrów Medicover i MediPartner w największych miastach Polski oraz do ponad 1000 placówek współpracujących. Wizytę w centrum umówisz szybko i wygodnie poprzez Medicover Online, aplikację mobilną lub telefonicznie dzwoniąc pod numer 500 900 500. O umówionej wizycie przypomnimy Ci mailowo lub za pomocą SMS-a, a gdy już dotrzesz do właściwego centrum, bez kolejki potwierdzisz przybycie na wizytę, korzystając z samoobsługowego terminala. Pamiętaj, aby zabrać ze sobą dokument ze zdjęciem potwierdzającym tożsamość. W przypadku grypy lub przeziębienia wybierz Medicover Express. Wizytę u lekarza możesz umówić i odbyć jeszcze tego samego dnia. W pilnych sytuacjach zagrażających życiu zawsze dzwoń do Hotline Medicover. Zapamiętaj numer telefonu 500 900 999. Więcej informacji, jak korzystać z Medicover, znajdziesz na www.medicover.pl. Medicover to więcej niż wizyta.